Wieś, wódka i widma. Rozdział 3. Mucha była upierdliwa. Z sobie tylko właściwym uporem najchętniej brzęczała Alfredowi blisko owłosionego ucha. Pacnął się nawet w to ucho, mając nadzieję na ubicie natrętnego owada. Ten strzał go nieco otrzeźwił. Nabrał ochoty na herbatkę. W dzbanku odnalazł dwudniowy płyn, bez skrępowania wyjął z niego dwie muchy i jednego komara, a potem pociągnął solidny łyk. Tfu! Wypluł zawartość na podłogę. Ki czort soli nasypał? Wylał zawartość dzbanka do zlewu. Dokładnie go opłukał pod kranem, a potem nastawił świeżą wodę w blaszanym czajniku na nową herbatkę. Zanim zdążyła się zagotować, ukroił sobie jeszcze dwie pajdy chleba, które niedbale posmarował konfiturą porzeczkową. Kiedy już napełnił żołądek, a kolację popił obficie herbatą, uznał, że czas na siestę. Zabrał z łóżka gruby koc w niebieską kratę. Chciał sobie okryć pledem nogi. Szurając kapciami, udał się na werandę, zatopił się w fotelu i zaczerpnął powietrza. Wtedy doszedł go zapach papierosów. Alfred nie palił, ani chybi ktoś się kręcił blisko domu. Jednak obchód z zaufanym kijem przy boku nie dał odpowiedzi. Wokół domu było pusto, a duch Irenki z pewnością nie cuchnąłby papierosami. Staruszek oparł drewnianego przyjaciela o ścianę domu i już miał ponownie zasiąść w fotelu, gdy zaniepokoiło go zachowanie Toczka. Pies niespokojnie podniósł łeb, obnażył wargi, ukazując wybrakowane uzębienie i cichutko warknął. Toczek, który zazwyczaj większość dnia przesypiał i miał w głębokim poważaniu wszystko i wszystkich, tym razem podniósł się z ziemi i patrząc w jeden punkt, powoli zaczął się cofać w stronę wejścia do chałupy. Pomarszczona skóra Alfreda ścierpła jeszcze bardziej, gdy poczuł na szyi ciepły oddech. Niewiele myśląc, w ślad za Toczkiem schował się do chałupy i zaryglował drzwi na skobel. Na zewnątrz pozostawili coś niewidzialnego. Obecność cichą, bezkształtną, ale mimo to realną. Irenki to by się Toczek nie bał, doszedł do wniosku Alfred w rozmowie z przyjacielem. Nadal czuł się nieswojo, gdy spotkali się w samo południe. Nabyli u pani Marzenki tradycyjną ćwiartkę i oddawali się codziennej przyjemności. Siedzieli pod sklepem na starej, nadgryzionej przez deszcz i słońce ławce, krzywej, ale wciąż dzielnie trzymającej się na nogach. Okna pawilonu, zakratowane grubą siatką zardzewiałego metalu, przypominały bardziej cele niż witryny. Za szybami majaczyły się wyblakłe plakaty z hasłami o oszczędzaniu cukru i uśmiechniętymi twarzami z epoki Gierka. Przed progiem walały się niedopałki, puste butelki po oranżadzie i zmięte papierki. W kącie pod ścianą ktoś zostawił skrzynkę po piwie i stary worek po ziemniakach, który teraz służył za prowizoryczny kosz na śmieci. Moja stara była gderliwa, ale dla Toczka to zawsze miała serce, kontynuował właściciel psa. Kazała mi kiedyś w kozie spalić tę budę, co przywlokłem po śmierci psa starego Ryśka. A, pamiętam tego parszywego kundla, ożywił się Jasiek. Dziabnął mnie kiedyś w łydkę, jak jechałem na rowerze. Dziabnął cię w łydkę, cymbale, bo Ryśkowi gwizdnął ten rower, wyjaśnił Alfred. Tylko pożyczyłem, oburzył się Kulas. Zresztą nie ma to już znaczenia, bo obaj od dawna nie żyją.
Nagle jego twarz rozjaśniła się w uśmiechu, który wygładził starcze bruzdy na czole. Widać, jakaś myśl pojawiła się w jego głowie i zastanawiał się, jak ją wyjawić. Tymczasem drzwi sklepu uchyliły się bezgłośnie i pojawiła się w nich okrągła buzia sklepowej. E, panowie! Wrzasnęła. Jazda mi stąd! Ja tam nie mam nic przeciwko, ale znów jakaś Franca doniesie władzy, że tu się szerzy element. Panowie popatrzyli po sobie i zarechotali cichutko. O! Dodała sklepowa, aż jej czarny kucyk zawirował. Już się jedna zbliża, żeby mi tu zaraz jakiejś bidy nie było, dodała i schowała się z powrotem. O, rzeczywiście, skwitował Alfred, patrząc na drogę. Aż się smród ciągnie. Zachichotali, ale obaj ukryli flaszki w obszernych kieszeniach swoich sztruksów. A, pokraki! Usłyszeli na dzień dobry od swojej szanownej sąsiadki, która już zdążyła podejść do ławki, gdzie siedziało dwóch pijusów. Odezwała się piękność z chatki na kurzej łapce. Brodawki se policz. Jasiu nie pozostał jej dłużny. Za kogo ty się uważasz, kuternogo? Wrzasnęła Zośka. Nawet ksiądz proboszcz wspominał, że was dawno na mszy nie widział. Pewnie już diabeł czyha na wasze pijackie dusze. Jakie pijackie? Tym razem oburzył się Alfred. Widzisz tu gdzieś pijaków, stara ślepoto? Zośka z pogardą spojrzała na dwóch przyjaciół. Mój świętej pamięci mąż powinien być dla was wzorem, pouczyła ich. Do kościółka chodził, psalmy na mszach śpiewał. Twój Józek to wolał się zachlać denaturatem, niż dzielić życie z taką cholerą, odparował Jasiek. Czuł, jak narasta w nim wściekłość. Zośka splunęła miłosiernie panom pod nogi i z impetem weszła do sklepu. Jak mnie kiedyś w pierdlu zamkną, to za zamordowanie tej małpy, powiedział przyjaciel Alfreda. Staruszek poklepał go po ramieniu i powiedział pocieszająco. Daj spokój, nie warto. Przecież dobrze wiesz, że ona ze świętością to ma tyle wspólnego, co ty z tańcem towarzyskim. Tyle z tego pocieszenia było, że urażony Jasio huknął przyjaciela w ucho i pokuśtykał do domu, zostawiając go nieco ogłuszonego. Nadal dzwoniło Alfredowi w uchu, gdy dotarł do domu. Niedobór procentów, znalazł sobie wymówkę. Chciał nieco trunkami uzupełnić kredens, więc podreptał do piwniczki. Pomieszczenie było niskie, chłodne i pachniało ziemią oraz przyszłością. Światło z żarówki na sznurku ledwo rozpraszało mrok, rzucając drżące cienie na kamienne ściany. Na drewnianych półkach stały rzędy słoików, weki z ogórkami, buraczkami, grzybami, każdy z wyblakłą etykietą pisaną atramentem. Obok nich pyszniły się butelki z nalewkami. Wiśniowa, orzechowa, pigwówka, każda zamknięta korkiem i owinięta w papier, jakby skrywała kuszącą tajemnicę. W kącie stała skrzynka z ziemniakami, a z sufitu zwisały pęki suszonych ziół, które szeleściły cicho przy każdym przeciągu.
Trochę mu zajęło, które nalewki wybrać. Wszystkie wyszły spod ręki Irenki i Alfred był ich zdecydowanym miłośnikiem. Wybrał 3 z nich i podjął ważną decyzję, że dzisiaj dla zdrowotności wypije sobie orzechówkę z mleczkiem. I wtedy coś huknęło. Tak go przeraziło, że z ręki wypadła mu butelka. Kurwa mać! Wyraził głęboki żal, patrząc, jak lepki płyn wsiąka w brudną posadzkę. Chwilę potem, gdy minął już pierwszy szok, rozejrzał się za źródłem hałasu. Ze zgrozą zauważył, że opadła klapa prowadząca do piwnicy. Natychmiast wdrapał się po schodach i z ulgą stwierdził, że klapa daje się otworzyć bez trudu. Szybko zebrał pozostałe flaszki i pospiesznie udał się na górę. Dobrze, że nie odzyskał jeszcze całkowicie słuchu po ciosie Janka, bo dzięki temu nie usłyszał oddalających się kroków. Toczek jednak już tak. Wycofał się pod kuchenny stół okryty tłustą ceratą. Pani kierowniczko! Alfred już od progu zawołał sklepową. Układała właśnie na zapleczu włosy w wysoki kok. Słysząc klienta, wychynęła zza futryny, na szybko rzuciła okiem, kto przyszedł, by po chwili w pełni gotowości stanąć za ladą. Co tam, panie Fredku? Ćwiartkę podać jak zwykle? Alfred szybko przekalkulował w głowie, ile pieniędzy ma przy sobie. W końcu podjął decyzję życia. Da pani pół litra żytniej. Coś się stało? Zaniepokoiła się Marzenka. Dobrze znała Alfreda i wiedziała, że zakup większej ilości wódki niż ćwiartka oznaczał kłopoty w życiu klienta. A, da pani spokój, zmieszał się staruszek. Na starość już chyba rozum tracę. Co też pan opowiada? Sklepowa podała mu zamówiony towar, policzyła, że kasa się zgadza. Potem wyszła przed sklep, obrzuciła okolicę bacznym spojrzeniem. A kiedy wróciła, zamknęła sklep od wewnątrz na klucz. A potem zaprosiła Alfreda na zaplecze. Już prawie 19:00, pewnie nikt nie przyjdzie, powiedziała, stawiając na stoliku turystycznym dwa kieliszki. Wypijemy po setce, zagrychę mam, wszystko mi pan opowiesz. Alfred usiadł na sedelku i w milczeniu patrzył, jak Marzena z wielkiego słoja wyciąga na talerzyk kilka ogórków kiszonych. Pokroiła je na drobniejsze cząstki. Wysłuchała rewelacji klienta i zakrzyknęła. Co też pan opowiadasz w nawiedzonym domu? Chyba nie wierzy pan w te bzdury. Do tej pory nie wierzyłem, rzucił zrezygnowany Alfred, ale przekonałem się na własnej skórze. Sklepowa, widząc, jak Alfred przygasł, dla podniesienia jego morale, rozlała wódkę do kieliszków. Zachęciła gościa, aby wypili. Zagryźli ogórkiem. A może to pani Irenka domaga się modlitwy? Wysnuła przypuszczenie. Stara Zośka mówiła, że nie chodzi pan na grób żony. Stara Zośka to niech lepiej swojej kuciapy pilnuje, żachnął się Alfred, chrupiąc resztkę ogórka. Teraz to lata jak głupia do tego swojego Gienka, a za życia to mu piekło na ziemi uczyniła. Pamiętam, zaśmiała się Marzenka, co i róż wywalała go z domu pod byle pretekstem, a kiedy mógł pod mostkiem, innych gachów pod dach przyjmowała.
To dlatego ci wszyscy nieszczęśnicy teraz leżą na mogiłkach. Alfred zawtórował jej śmiechem. Pomarli ze zgryzoty. Znów zrobili po kielichu. A może by nasz proboszcz coś poradził na te duchy? Zaproponowała Marzenka. Wszak człowiek święty i blisko Boga. A bo ja wiem, wątpił Alfred. Czy nasz dobrodziej aby uwierzy? A widział tu kto poza panem? Tylko Toczek. Marzenka pogłówkowała chwilę, dokroiła jeszcze pod wawelski, zrobiła kolejny kieliszek i zaproponowała. To może zaproś pan mnie. Przekonamy się, co to za duchy tam grasują. A czemu by nie? Zgodził się Alfred. Jak się pani nie boi, co ludzie powiedzą, że samotna kobieta odwiedza wdowca? Co mnie tam zależy? Marzenka nie miała wątpliwości. I tak zawsze gadają, nawet bez powodu. Decyzja zapadła. Alfred udał się do chałupy, a sklepowa wzięła się za liczenie dziennego utargu. Monety dzwoniły, banknoty szeleściły. Utarg się zgodził.